Pan starszy szeregowy Paweł Szramka w 2008 roku rozpoczął zasadniczą służbę wojskową jako elef w pierwszym ośrodku szkolenia kierowców w Grudziądzu. Pierwszym stanowiskiem służbowym, jakie objął, było stanowisko kierowca obsługa w 13. Elbląskim Pułku Przeciwlotniczym. W 2009 roku rozpoczął zawodową służbę wojskową w 4. Pułku Chemicznym w Brodnicy na stanowisku kierowca elektromechanik w kompanii logistycznej, które sprawował do dnia dzisiejszego. Pan starszy szeregowy Paweł Szramka w działalności służbowej wielokrotnie wykazywał się najwyższym zaangażowaniem i zdyscyplinowaniem, zyskując szacunek przełożonych i kolegów. W związku z zakończeniem służby wojskowej dziękuję panu starszemu szeregowemu za wzorową służbę, życząc jednocześnie wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Na podstawie artykułu 14 ust. 1 punkt 1 ustawy z dnia 9 października 2009 roku o dyscyplinie wojskowej za wzorowe wykonywanie zadań służbowych wyróżniam starszy szeregowy Paweł Szramka listem gratulacyjnym. Rozkaz podpisał dowódca 4.
Baczność!
Pułku Chemicznego w zastępstwie podpułkownik Marek Kurkowicz.
Spocznij.
Że teraz głos żołnierza, który wstąpił na inną drogę, że tak powiem, wstąpił na inną drogę i żegna się z mundurem. A ja tutaj na dzisiejszym pożegnaniu mogę tylko się odnosić do tego, jak żołnierz, jakim był żołnierzem, jak pełnił służbę wojskową, jaką opinię miał wśród kolegów, przyjaciół, swoich bezpośrednich, bądź też pośrednich przełożonych. I do tego chciałem się odnieść. Jak widzicie, to, co chcę powiedzieć, odzwierciedlone jest w rozkazie, który w zasadzie został w tej chwili, w chwili obecnej został przytoczony. To znaczy, że jesteśmy tutaj w takim gronie jak dzisiaj. Znaczy, że pan szeregowy starszy Szramka był dobrym żołnierzem, miał dobrą opinię, miał opinię dobrego kolegi, miał opinię dobrego żołnierza, wywiązywał się ze swoich obowiązków jak należy. Także chciałem serdecznie podziękować panu Szramce za te 6 lat służby, za te więcej niż 6 lat służby dla Sił Zbrojnych, 6 lat dla pułku. Myślę, że wszyscy zapamiętają go jako człowieka, przede wszystkim jako człowieka, jako żołnierza, to rozumie się przez to samo, bo nosi mundur. I myślę, że ten czas służby, który spędził u nas, myślę, że będzie dosyć pozytywnie w przyszłości wpływał na jego, że tak powiem, decyzje, myśli bądź też czyny. Został pan wyróżniony listem gratulacyjnym. Myślę, że list gratulacyjny powiesi pan na eksponowanym miejscu gdzieś tam i pokaże w przyszłości wnukom, że dziadek tu służył, tak? Być może dziadek się przysłużył czemuś w przyszłości, w jakiejś konkretnej sprawie. Tego byśmy sobie wszyscy życzyli. I ja sobie powieszę to zdjęcie tutaj z panem, żeby też mógł z wnukom pokazać, o właśnie tego tutaj żegnałem na sali tradycji. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję serdecznie za te 6 lat służby. Życzę panu wszelkiej pomyślności. Proszę bardzo. Oddaję głos. Nie jest to mównica jeszcze taka właściwa, ale mam nadzieję, że jakiś zaczątek będzie, ten inception tak zwany, nie? Do tego, żeby...
Dokładnie, panie pułkowniku, od czegoś trzeba zacząć.
Kampanii nie trzeba robić już, nie? Kampanii już nie robimy, już po wszystkim.
Już po wszystkim. Także koleżanki, koledzy, chciałbym przede wszystkim bardzo wam podziękować za te owocne lata służby. Nieraz bywało ciężko, nieraz bywało lepiej, ale zawsze jakoś jednak zgodziliśmy się. Co mogę powiedzieć? Pozostaję w służbie dla ojczyzny, po prostu zamieniam mundur na garnitur. Będę starał się służyć wszystkim Polakom, również wojsku jak najlepiej. I tyle. Dziękuję bardzo.